Cześć, ja jestem Person, a ty oglądasz kanał Enderprise. Dzisiaj pokażę wam, jak wybudować breeder, który zaopatrzy nas w osadników do budowy innych farm czy też handlu. Zapraszam do oglądania. Film został zainspirowany filmem na kanale Shulkercraft, a autorem farmy jest @RoamerGFX. Zachęcam do sprawdzenia obu kanałów, a na kanale autora farmy znajdziecie inspiracje i pomysły, jak można zbudować ją inaczej. A oto też lista wszystkich materiałów, które będą nam potrzebne. A teraz bierzmy się za budowanie. Najpierw wykop małą dziurę o rozmiarach jeden na dwie kratki. Wlej do niej wodę, a nad wodą postaw dwa kompostowniki. Na kompostownikach postaw dynię, po czym zniszcz bloki pomocnicze. Zaoraj ziemię cztery kratki od każdego kompostownika. Po czym połącz cały prostokąt w jedno. I tym sposobem powstało nam zaorane pole o wymiarach dziesięć na dziewięć kratek. Po czym zasiej wszystko marchewką. Następnie na jednym z boków postaw dwie furtki. Po czym zacznij odgradzać pole za pomocą płotków. Na dwóch końcach postaw po jednym pniaku tak, aby przestrzeń pomiędzy nimi wynosiła cztery kratki. I dołóż dwa następne, również zachowując przestrzeń. Teraz po zewnętrznej linii połącz pniaki za pomocą płotków. Wskocz na jednego pniaka, dokładając następne, a na górze postaw półblok. I zrób to samo z pozostałymi. Teraz połącz wszystkie półbloki, tworząc daszek. Zejdźmy na dół. Wykop cztery bloki przed pniakami, a pomiędzy nimi połóż klapy. W powstałej dziurze połóż cztery klapy w stanie otwartym. Oraz na górze jeszcze cztery, tworząc sobie rusztowanie, tak jak na filmie. Na końcu naszego pomieszczenia kładziemy cztery łóżka. W uprzednio wykopany dół wkop się jeszcze trzy kratki. Po jednej ze stron wykop jeden blok, a po drugiej trzy następne.
Po czym stwórz pomieszczenie siedem na cztery kratki. Zniszcz jeden wystający blok, który ci pozostał i później cztery następne. W ścianie wykop jeden i postaw dispenser. Przed dispenserem połóż dwa zasilane tory, a nad nim jeden przycisk. Następnie połóż trzy tory, zniszcz jeden tor, który znajdował się wyżej oraz nad tym pod ukosem połóż blok szkła. Następnie na bloku szkła połóż jeden tor i poprowadź tory w dół, po czym zniszcz ten na bloku szkła. Oraz zabuduj swoje miejsce do odbioru villagerów. Teraz wykopmy się na górę tak, aby nie przekopać się do farmy. W dziurze we wcześniej wykopanym bloku wlej jedno wiaderko wody, po czym wyjdź na powierzchnię. Nasza farma jest już w praktyce gotowa. Teraz wystarczy do niej sprowadzić dwóch villagerów. Jeśli nie wiesz, jak to zrobić, zachęcam do sprawdzenia mojego poprzedniego filmu o farmie żelaza. Tam dokładnie wytłumaczyłem, jak takich sprowadzić. W tym momencie należy tylko poczekać, aż osadnicy zbiorą wystarczająco dużą ilość marchewki. Możemy im w tym pomóc, rzucając im trochę. Kiedy osadnicy zaczną się rozmnażać, wystarczy poczekać, aż osadnik dorośnie. Po uzupełnieniu dispensera wagonikami możemy nacisnąć przycisk i odebrać naszego osadnika. Dodam, że twoja farma nie musi wcale tak wyglądać. Jeżeli jesteś zwolennikiem prostszego bądź też ładniejszego designu, możesz zastąpić płotki wszelakim murkiem. Możesz też wykopać całą farmę pod ziemią, co spowoduje, że nie będzie ona widoczna. Jeśli nie zaopatrzyłeś osadników w marchewki, na działanie farmy będziesz musiał trochę poczekać. Osadnicy muszą wpierw zebrać trochę plonów, aby zacząć się rozmnażać. Aby im w tym pomóc, każdy z nich w swoich slotach musi mieć trzy chlebki lub dwanaście marchewek, ziemniaków czy też buraków. Co oznacza, że farma nie musi mieć posadzonych stricte marchewek. Jeśli ci wygodniej, możesz skorzystać z ziemniaków czy też buraków. W moim przypadku farma zaczęła produkować osadników po pełnych dwóch minecraftowych dniach i nocach, bez spania i wspomagania ich przez rzucanie im marchewek. Osadnicy rozmnażają się dwa razy dziennie. Gdy farma zaczęła funkcjonować w tym wariancie, zaczęła generować dwóch osadników na dzień. Osadnicy rozmnażają się tylko za dnia, więc jeśli zależy ci na czasie, radzę pomijać noce lub zbudować większe warianty farmy.
I to wszystko w dzisiejszym filmie. Mam nadzieję, że udało mi Ci się pomóc i na Twoim świecie nie zabraknie już więcej osadników. Zachęcam do sprawdzenia poprzedniego filmu o farmie żelaza oraz zostawienia subskrypcji, aby nie przegapić filmów następnych. Do usłyszenia. Cześć!